Lubiński Ośrodek Sportu i Rekreacji zorganizował zjazd na Byle Czym. Na górkę wielorybią przybyły 4 ekipy. Jury oceniało mobilność pojazdu, oryginalność i jakość wykonania. Konkurencję wygrał Bartek Krygier. Chłopiec wystąpił w stroju rycerza.
Zrobiłem go z kartonu, z moją mamą. To był pomysł na takiego smoka, którego sam pokonałem.
Nazywa się Bercikowo, srebrny jest.
A tutaj taka maskotka z przodu, co to jest?
50 Cent. To jest samochód Zagłębia. Dziadek mi pomagał. Ma balony, poduszkę Zagłębia i ma szalik Zagłębia.
Sam robiłem. Byłem w piwnicy, znalazłem jakąś deskę surfingową, siodełko i narty, poprzyczepiałem i koniec.
Dziś dopisała pogoda, było słońce i dużo śniegu. Romuald Kujawa z lubińskiego Osiru cieszy się, że są jeszcze dzieci, które mają ochotę zająć się konstrukcją swoich przedziwnych pojazdów.
Czym zasłużył sobie zwycięzca?
Uznaliśmy, że mobilność była bardzo dobra, pomysłowość też niezwykła, nawet sam ubiór zawodnika świadczy o jego pomysłowości. No i dzięki tej ocenie wygrał tą konkurencję.
A wcześniej w ubiegłych latach było więcej osób, bo dzisiaj czterech zostało.
Kilka lat wstecz była frekwencja zdecydowanie większa. No, ostatnio widać, że dzieci troszeczkę mają chyba inne zainteresowania, no ale należy podziwiać dzieci te, które mają chęć i ochotę przychodzić tutaj.
Na dzieciaków czekały cenne nagrody, m.in. odtwarzacze DVD, MP3, piłka, gadżety i słodycze.